Skądże mi to, że Matka mojego Pana przychodzi do mnie? Cześć, jestem Paweł. Dzisiaj jest 31 maja, czyli piątek, święto nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. I w dzisiejszej Ewangelii Maryja przychodzi do swojej krewnej, świętej Elżbiety, żeby pomóc jej tak naprawdę przy ciąży. Obie są w tym momencie w ciąży, Maryja z Panem Jezusem, a Elżbieta z Janem Chrzcicielem. No i po prostu jako krewna przychodzi jej pomóc. I właśnie w momencie, w którym do niej przychodzi, Elżbieta mówi te słowa. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Słychać w tych słowach dużo szacunku, dużo tego, że Elżbieta chciała oddać Maryi chwałę, że chciała ją, że po prostu chciała pokazać, że jest kimś bardzo ważnym dla nas wszystkich ludzi, którzy wierzymy w Boga. Maryja przychodzi również do nas, przychodzi do nas w różnych formach, czy w różnych formach się objawia, ale najbardziej w objawieniach tak zwanych prywatnych, między innymi w objawieniach fatimskich, w których Maryja prosiła nas, między innymi, żeby jako wynagrodzenie za wszystkie złe czyny, za wszystkie bluźnierstwa, za wszystkie kłamstwa, które są mówione nadal w imię Maryi, żeby wynagradzać jej sercu w zamian za nie, czyli przez 5 pierwszych sobót miesiąca pod rząd, żeby przyjść do kościoła, żeby się wyspowiadać, przyjąć komunię świętą i odmówić różaniec. W zamian za to Maryja obiecuje nam między innymi łaskę, że w godzinie śmierci przyjdzie do nas osobiście i da nam wszelkie łaski potrzebne do naszego zbawienia. Maryja nas kocha, jest naszą matką i chce dla nas dobra, więc naprawdę starajmy się ją kochać, wynagradzajmy jej za wszystkie zło, które jest robione wobec niej. I dlatego właśnie jako wasz ewangeliczny challenge prosiłbym was, abyście poczytali na internecie o tym, o co Maryja prosiła nas i to, co nam obiecywała właśnie w objawieniach fatimskich. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa.